Jeśli mamy na poważnie prowadzić wymianę gospodarczą z całym światem, no to musimy mieć znakomitą infrastrukturę portową przystosowaną do przyjęcia ładunków od strony morza i musimy mieć znakomitą infrastrukturę lądową w dwóch segmentach oczywiście, kolejowym i drogowym. To są te elementy, które pozwalają na to, żeby z Polski eksportować, ale też do Polski przywozić. Stąd jest konieczność rozwijania infrastruktury. Infrastruktury w każdym tego słowa znaczeniu, również kolejowej, i właśnie to się dzieje przy porcie w Gdyni i przy porcie w Gdańsku. Ogromna inwestycja, która zapewni możliwość dobrego, sprawnego dojazdu do portu transportem kolejowym.
Chcemy, żeby te inwestycje pomagały w osiąganiu celów, które mają porty. Porty z roku na rok zwiększają przeładunki. Żeby to było możliwe, żeby towary płynnie wyjeżdżały i przyjeżdżały nie tylko na teren Polski, ale też na teren całej Europy, szczególnie na teren Europy Południowej. Potrzebne są te inwestycje. One w tej chwili już dobiegają końca. To bardzo cieszy, że mamy ten pierwszy etap tego wielkiego dzieła zakończony. Za chwilę będziemy mogli się cieszyć z owoców.
Czym więcej będziemy w stanie wywieźć towarów z portu, zarówno drogą kolejową, jak i poprzez ruch kołowy, tym bardziej zwiększymy efektywność naszych działań. Stąd taka wielka radość w dniu dzisiejszym, kiedy widzimy, jak ta infrastruktura powstaje. Wiemy, że to jest inwestycja, która jest wspólna z inwestycjami, które realizowaliśmy do tej pory w porcie, więc jesteśmy przekonani o tym, że w perspektywie kolejnych miesięcy, a już na pewno lat, będziemy mogli efektywniej wykorzystać tą infrastrukturę.